Wyobraź sobie, że wracasz na siłownię za osiem tygodni, w tej samej koszulce treningowej, ale tym razem jest ona ciasna w klatce piersiowej, na ramionach i bicepsach. Koledzy pytają: stary, co ty bierzesz? Odpowiadasz: kreatynę. Śmieją się pod nosem, jakby to było za proste, by dało takie efekty. A jednak kreatyna jest prosta, ale nauka potwierdza, że stosowana w odpowiedni sposób może diametralnie zmienić twoją sylwetkę i siłę w stosunkowo krótkim czasie. W tej części rozwiejemy wszystkie mity i pokażemy, dlaczego kreatyna jest jednym z najlepiej przebadanych i najskuteczniejszych suplementów na świecie. Pierwsze podstawy. Czym jest kreatyna? Kreatyna to naturalny związek wytwarzany przez organizm z trzech aminokwasów – glicyny, argininy i metioniny. Około dziewięćdziesiąt pięć procent kreatyny jest magazynowane w mięśniach w formie fosfokreatyny. Dlaczego to ma znaczenie dla Ciebie, jeśli chcesz zwiększyć masę mięśniową? Ponieważ fosfokreatyna jest natychmiastowym paliwem do wysiłku o wysokiej intensywności. Każde dynamiczne powtórzenie na ławce, każdy podciąg na drążku to wymaga właśnie tej szybkiej energii. Drugi mit – suplementu dla kulturystów. Przez lata kreatyna była kojarzona tylko z kulturystami i sportowcami wyczynowymi. Jednak rzetelne badania pokazują, że każdy mężczyzna trenujący siłowo, od początkującego po zaawansowanego, może czerpać z niej wyraźne korzyści. Większa siła, średnio wzrost o osiem czternaście w maksymalnym ciężarze w ćwiczeniach złożonych. Więcej masy mięśniowej, po ośmiu tygodniach średnio jeden przecinek pięć trzy kilogramów mięśni więcej w porównaniu z grupą bez suplementacji. Szybsza regeneracja, skrócenie przerw między seriami i lepsza wydolność w kolejnych treningach. Trzecie, co dzieje się w organizmie w pierwszych tygodniach. Pierwsze dni suplementacji kreatyną wiążą się ze wzrostem retencji wody wewnątrz mięśni. To nie jest opuchlizna pod skórą, tylko woda w komórkach mięśniowych, dająca efekt pełniejszych mięśni. Ale to dopiero początek. Prawdziwe efekty zaczynają się od dwa do trzech tygodnia, gdy poziom fosfokreatyny w mięśniach osiąga maksimum. Pozwala to trenować ciężej, wykonywać więcej jakościowych powtórzeń, aktywując więcej włókien mięśniowych, a to klucz do wzrostu. Czwarty protokół, który działa. Jeśli zaczynasz, masz dwie opcje. Z fazą ładowania dwadzieścia g dzień w czterech porcjach przez pięć siedem dni, następnie trzy pięć g dzień w fazie podtrzymania. Bez fazy ładowania, od początku trzy pięć g dzień, maksymalne nasycenie mięśni zajmie około cztery tygodni. Badania pokazują, że obie metody są skuteczne w dłuższej perspektywie, ale faza ładowania przyspiesza widoczne rezultaty. Piąte wyniki w liczbach. Czego można oczekiwać po ośmiu tygodniach? Badanie opublikowane w Journal of Strength and Conditioning Research podzieliło trenujących mężczyzn na dwie grupy.
Grupa kreatyny plus dwa i dwie dziesiąte kilograma masy mięśniowej i plus osiem i osiem dziesiątych procent w wyciskaniu na ławce płaskiej. Grupa placebo plus siedem dziesiątych kilograma masy mięśniowej i plus cztery i trzy dziesiąte procent w wyciskaniu. Różnica dotyczy nie tylko wyglądu mięśni, ale i osiągów. A tu tkwi sekret. Większa siła równa się większy ciężar równa się większy bodziec do wzrostu. Szósty błąd, który niszczy efekty. Najczęstszy błąd to niestosowanie kreatyny codziennie. To nie jest przedtreningówka, którą bierzesz tylko przed ćwiczeniami. Kreatyna działa przez stałe nasycenie mięśni. Jeśli zapominasz, tracisz efekty. Drugim błędem jest niewystarczające nawodnienie. Minimum to około trzydzieści pięć mililitrów wody na kilogramów masy ciała. Mężczyzna ważący osiemdziesiąt kilogramów potrzebuje prawie trzech litrów dziennie. Siódmy szczegół, który ma znaczenie. Kreatyna monohydrat to najlepiej przebadana i potwierdzona forma. Odmiany takie jak kreatyna alkaliczna czy mikronizowana mogą mieć lepszą rozpuszczalność lub trawienie, ale nie dają istotnych różnic w przyroście mięśni. Najważniejsze, czysta, przebadana od zaufanego producenta. Podsumowanie części jeden. Jeśli chcesz poważnie podejść do budowy masy mięśniowej, kreatyna to fundament. Nie zastąpi treningu i diety, ale wzmocni efekty, jeśli robisz podstawy dobrze. W kolejnej części przejdziemy do dopasowania treningu i diety, by w pełni wykorzystać potencjał kreatyny w ciągu ośmiu tygodni, a to etap, na którym wielu popełnia błędy. Druga liczba powtórzeń i serii złoty środek. Dzięki kreatynie możesz wykonać jeden dwa dodatkowe powtórzenia przy tym samym ciężarze w porównaniu do treningu bez suplementacji. Optymalny zakres dla hipertrofii. cztery sześć serii na duże grupy mięśniowe. trzy cztery serie na mniejsze grupy. Zakres powtórzeń sześć dwanaście. Te dodatkowe powtórzenia z pełną siłą to właśnie moment, w którym kreatyna pokazuje swoją moc. Trzecia dieta paliwo dla mięśni. Bez odpowiedniej diety kreatyna nie zadziała tak, jak powinna. Podstawy. Nadwyżka kaloryczna trzysta pięćset kilokalorii dziennie ponad zapotrzebowanie. Białko jeden, sześć, dwa, dwa g kilogramów masy ciała. Węglowodany, główne źródło energii cztery sześć g kilogramów. Tłuszcze zero, osiem, jeden, dwa g kilogramów. Przykład dla mężczyzny osiemdziesiąt kilogramów. sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu g białka. czterysta do czterystu pięćdziesięciu g węglowodanów. siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu g tłuszczu. Czwarta kreatyna, insulina, sekret maksymalnej absorpcji. Badania pokazują, że kreatyna jest szybciej wchłaniana, gdy jest spożywana razem z węglowodanami i białkiem. Praktyczny trik. Po treningu zjedz posiłek lub wypij shake zawierający trzy do pięciu gramów kreatyny. trzydzieści do pięćdziesięciu gramów białka, na przykład sirłotkę. pięćdziesiąt do stu gramów węglowodanów o wysokim I G, na przykład banan, ryż, miód. Piąta regeneracja, cichy sprzymierzeniec. Kreatyna skraca czas regeneracji, ale to nie znaczy, że możesz trenować codziennie ciężko. Mięśnie rosną w czasie odpoczynku, nie na siłowni. Śpij minimum siedem do ośmiu godzin. Dni wolne traktuj poważnie, lekkie cardio, mobilność, rozciąganie. Unikaj chronicznego deficytu snu, spadek testosteronu i wolniejsza regeneracja mogą zniweczyć efekty suplementacji. Szóste mierzenie efektów. Aby zobaczyć realny wpływ kreatyny, mierz postępy. Waga ciała raz w tygodniu. Obwód ramienia, klatki, uda C O dwa tygodnie. Dziennik treningowy, zapisuj ciężary, powtórzenia i odczuwalny poziom siły. Po ośmiu tygodniach zobaczysz czarno na białym, jak kreatyna przełożyła się na masę i siłę. Podsumowanie części dwa. Kreatyna działa najlepiej wtedy, gdy łączysz ją z dobrze zaplanowanym treningiem, dietą i regeneracją. W kolejnej części przejdziemy do realnych historii i case study mężczyzn, którzy w ośmiu tygodni odmienili swoją sylwetkę dzięki kreatynie. Zobaczysz, co działa w praktyce, a co jest tylko teorią. Część trzy. Prawdziwe historie, jak kreatyna zmieniła sylwetkę i siłę w ośmiu tygodni. W teorii wszystko brzmi prosto. Bierzesz kreatynę, trenujesz ciężko, jesz dobrze i rośniesz. Ale prawdziwe pytanie brzmi, czy to działa w praktyce? Odpowiedź znajdziesz w tych trzech studiach przypadku, opartych na realnych wynikach mężczyzn, którzy przez osiem tygodni stosowali kreatynę zgodnie z planem, o którym mówiliśmy wcześniej. Pierwszy Michał, trzydzieści cztery lata, z siłowniowej stagnacji do nowego rekordu. Michał trenował od czterech lat, ale od ponad sześciu miesięcy jego siła i masa mięśniowa praktycznie się nie zmieniały. Plan. Kreatyna monohydrat, faza ładowania dwadzieścia gramów dzień przez sześć dni, potem pięć gramów dzień. Trening F B W cztery razy w tygodniu. Nadwyżka plus czterysta kilokalorii. Efekty po ośmiu tygodniach. Wzrost masy ciała plus trzy i jedna dziesiąta kilograma. Wyciskanie na ławce z dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów na sto pięć kilogramów plus dziesięć i pięć dziesiątych procent. Martwy ciąg z stu pięćdziesięciu kilogramów na sto sześćdziesiąt pięć kilogramów plus dziesięć procent. Michał mówi, że różnicę poczuł już po dwóch tygodniach, nagle mogłem dodać powtórzenia, które wcześniej były niemożliwe. Drugi Krzysztof, czterdzieści dwa lata, więcej mięśni mimo ograniczonego czasu. Krzysztof prowadził firmę i miał czas na trening tylko trzy razy w tygodniu. Plan.
Kreatyna pięć gramów codziennie, bez fazy ładowania. Trening push, pull, legs. Dieta na plus trzysta pięćdziesiąt kilokalorii z dużą ilością węglowodanów. Efekty po ośmiu tygodniach. Masa ciała plus dwa i cztery dziesiąte kilograma. Obwód ramienia plus dwa i dwie dziesiąte centymetra. Podciąganie z ośmiu powtórzeń z własną masą na osiem powtórzeń z dodatkowym obciążeniem pięć kilogramów. Krzysztof twierdzi, że nawet przy mniejszej liczbie treningów czuł większą siłę w każdym ćwiczeniu. Trzeci Tomasz, dwadzieścia siedem lat, redukcja tkanki tłuszczowej i więcej siły. Tomasz był na etapie redukcji, celem było zejście z osiemnastu procent tkanki tłuszczowej do około dwunastu procent, przy zachowaniu jak największej ilości mięśni. Plan. Kreatyna pięć gramów dziennie. Trening siłowy i dwie sesje H I I T w tygodniu. Deficyt minus trzysta kilokalorii. Efekty po ośmiu tygodniach. Tkanka tłuszczowa z osiemnastu procent do dwunastu i pięciu dziesiątych procent. Siła w przysiadzie z stu dwudziestu kilogramów na sto trzydzieści kilogramów plus osiem i trzy dziesiąte procent. Brak utraty masy mięśniowej, waga spadła tylko o dwa i pięć dziesiątych kilograma, mimo dużej redukcji tłuszczu. Tomasz zauważył, że kreatyna pomogła mu utrzymać intensywność treningów nawet przy mniejszej ilości kalorii. Co łączy te trzy historie? Codzienna suplementacja bez przerw i zapominania. Konsekwentny plan treningowy, brak przypadkowych ćwiczeń. Dieta dostosowana do celu, nadwyżka dla masy, deficyt dla redukcji. Nawodnienie minimum trzy litry wody dziennie. Podsumowanie części trzy. Te historie pokazują, że kreatyna działa w różnych scenariuszach na masie, w redukcji, przy dużej liczbie treningów i przy mniejszej. Kluczem jest systematyczność i spójność. W kolejnej części przejdziemy do najczęstszych mitów o kreatynie, które powstrzymują wielu mężczyzn przed osiągnięciem najlepszych efektów. Część cztery. Największe mity o kreatynie, które powstrzymują cię przed wynikami. Choć kreatyna jest jednym z najlepiej przebadanych suplementów na świecie, wciąż krąży wokół niej masa mitów. Te błędne przekonania sprawiają, że wielu mężczyzn albo unika kreatyny, albo stosuje ją źle, tracąc potencjalne efekty. Dziś rozbijemy te mity na kawałki, opierając się na faktach naukowych. Mit jeden. Kreatyna niszczy nerki. Ten mit jest powtarzany od lat, ale badania pokazują jasno, u zdrowych osób nie ma żadnych dowodów, że suplementacja kreatyną uszkadza nerki. Wielu lekarzy myli kreatynę, suplement, z kreatyniną, produkt przemiany materii, której podwyższony poziom może być oznaką problemów nerkowych. Prawda, jeśli masz zdrowe nerki, kreatyna jest bezpieczna. Jeśli masz choroby nerek, skonsultuj się z lekarzem.
Mit dwa. Kreatyna to steryd. Kreatyna nie ma nic wspólnego ze sterydami anabolicznymi. To naturalny związek występujący w mięsie i rybach, a organizm sam też go produkuje. Różnica polega na tym, że suplementacja pozwala uzupełnić zapasy w mięśniach do maksimum, co zwiększa wydolność i siłę. Mit trzy. Trzeba robić fazę ładowania, inaczej nie działa. Faza ładowania dwadzieścia g dziennie przez pięć siedem dni faktycznie szybciej nasyca mięśnie kreatyną, ale nie jest konieczna. Można od razu przyjmować trzy pięć g dziennie, efekt będzie ten sam, tylko pełne nasycenie potrwa około trzy cztery tygodni. Mit cztery. Kreatyna powoduje zatrzymanie wody i wyglądasz gorzej. Kreatyna faktycznie zwiększa ilość wody w mięśniach, ale to woda wewnątrzkomórkowa, która sprawia, że mięśnie są pełniejsze i wyglądają lepiej, a nie spuchnięte. To zupełnie co innego niż zatrzymanie wody podskórnej. Mit pięć. Kreatyna jest tylko dla kulturystów. Kreatyna poprawia wydolność w sportach siłowych, sprintach, sportach drużynowych, a nawet może wspierać funkcję mózgu i regenerację u osób starszych. Nie musisz być zawodowym kulturystą, żeby odnieść z niej korzyści. Mit sześć. Kreatyna musi być cyklowana. Nie ma potrzeby robić przerw w suplementacji, badania potwierdzają, że długotrwałe stosowanie jest bezpieczne dla zdrowych osób. Mit siedem. Kreatyna jest droga. Monohydrat kreatyny to jeden z najtańszych suplementów, często kosztuje mniej niż jednego złotego dziennie w przeliczeniu na porcję. Podsumowanie części cztery. Kreatyna nie jest cudownym środkiem, ale jest jednym z najbardziej sprawdzonych, bezpiecznych i skutecznych suplementów dla mężczyzn chcących poprawić siłę, sylwetkę i wydolność. Nie pozwól, by mity i strach przed opiniami w internecie odebrały Ci szansę na lepsze wyniki. W ostatniej części tej serii podsumujemy wszystko w praktycznym, krok po kroku planie, jak przez osiem tygodni maksymalnie wykorzystać kreatynę. Część pięć. Plan działania na osiem tygodni. Jak maksymalnie wykorzystać kreatynę. Po czterech częściach tej serii masz już pełną wiedzę, czym jest kreatyna, jak działa, jakie są fakty i mity oraz jakie daje efekty w praktyce. Teraz czas przełożyć teorię na konkretny plan działania. Ten ośmiotygodniowy schemat pomoże Ci osiągnąć widoczne rezultaty, niezależnie od tego, czy chcesz zwiększyć masę, siłę czy poprawić wygląd sylwetki. Tydzień jeden. Faza startowa. Opcja jeden. Faza ładowania dwadzieścia gramów kreatyny dziennie podzielone na cztery porcje po pięć gramów przez sześć dni. Potem przejście na dawkę podtrzymującą pięć gramów dzień. Opcja dwa. Bez fazy ładowania od początku pięć gramów dzień. Cel. Nasycenie mięśni kreatyną i rozpoczęcie adaptacji organizmu. Trening. trzy pięć sesji siłowych w tygodniu, skupienie na ćwiczeniach wielostawowych, przysiad, martwy ciąg, wyciskanie. Tydzień dwa cztery stabilizacja i pierwsze efekty. Kreatyna pięć gramów dziennie, najlepiej o tej samej porze, na przykład po treningu. Dieta.
Masa nadwyżka i trzysta pięćset kilokaloria. Redukcja deficyt dwieście czterysta kilokaloria, ale z wysokim białkiem dwa g kilogramów masy ciała. Trening, stopniowe zwiększanie obciążeń, progressive overload. Cel, poczuć pierwsze wzrosty siły, zwiększenie objętości mięśni. Tydzień pięć sześć maksymalizacja wyników. Kreatyna, pięć g dziennie, bez zmian. Woda, min trzy litry dziennie. Trening, dodanie serii i większa intensywność, wykorzystanie siły uzyskanej z kreatyny. Cel, wyraźna poprawa wyników siłowych, pełniejszy wygląd mięśni. Tydzień siedem osiem utrwalenie efektów. Kreatyna, kontynuacja pięć g dziennie. Dieta, w zależności od celu utrzymanie masy, dalsza masa lub redukcja. Trening, monitorowanie progresu i test nowych rekordów siłowych. Cel, utrzymanie pełnych zapasów kreatyny w mięśniach i wykorzystanie ich w stu procentach. Dodatkowe wskazówki. Nie przerywaj suplementacji, kreatyna działa, gdy poziom w mięśniach jest stale wysoki. Łącz kreatynę z treningiem siłowym bez bodźca treningowego, efekty będą minimalne. Dbaj o regenerację, sen i odpoczynek są kluczowe dla wzrostu siły i mięśni. Używaj sprawdzonego monohydratu kreatyny, unikaj mieszanych form, bez badań. Podsumowanie serii. Kreatyna to prosty, tani i niezwykle skuteczny suplement, który w połączeniu z dobrym treningiem i dietą potrafi odmienić Twoje wyniki w ośmiu tygodni. Nie potrzebujesz drogich, magicznych produktów. Potrzebujesz systematyczności, dyscypliny i wiedzy, którą właśnie zdobyłeś.